Szanowni Państwo, razem z częścią mojej ekipy Bochniaków dla Bochni, naszego komitetu wyborczego, spotykam się z Państwem, aby powiedzieć kilka słów również w innej dziedzinie w zakresie naszego programu wyborczego. Spotykamy się w Chodenicach, jesteśmy na dawnym ośrodku wypoczynkowym, który w latach ubiegłych był takim miejscem odpoczynku, rekreacji dla mieszkańców Bochni, mieszkańców okolicznych miejscowości. Patrząc na to wszystko, co nas otacza, nie ukrywam, że ogarnia mnie pewnego rodzaju przerażenie, bo każdy, kto przyjeżdża w to miejsce, widzi, jak to wszystko dzisiaj wygląda. Niestety przez ostatnie kilkadziesiąt lat, może to być 30, może nawet i 40 lat, teren ten całkowicie podupadł. Infrastruktura została zniszczona, teren jest zarośnięty różnego typu krzewami. No, nastąpiła totalna degradacja miejsca, w którym przez wiele lat można było wypoczywać, można było odpoczywać, można było tutaj przyjechać w okresie lata, w okresie wiosny, jesieni i też zimy. Szanowni Państwo, Komitet Wyborczy Bochniacy dla Bochni oraz ja jako kandydat tego komitetu na burmistrza mamy pomysł na to miejsce. W ostatnim czasie Bochnię obiegła taka informacja, że są przygotowane trzy koncepcje rewitalizacji tego terenu. Przyjąłem to z taką wielką radością, ponieważ przez wiele lat w ogóle ten temat był nieruszany. Mamy trzy koncepcje. Oczywiście do tych koncepcji trzeba się odnieść, trzeba zobaczyć, co chcemy w tym miejscu tutaj zrobić, wykonać, ale oczywiście do osiągnięcia tego stanu, czyli wybudowania tego ośrodka, przebudowania tego wszystkiego jest jeszcze droga bardzo daleka. Pierwszy jakiś krok został zrobiony. Chcielibyśmy, Szanowni Państwo, aby w tym miejscu, w ramach tych koncepcji, które powstały, przenieść przede wszystkim obiekty sportowe. Chciałbym tu powiedzieć po trosze o sytuacji bocheńskiego sportu. Niedawno byłem na stadionie BKS-u przy ulicy Parkowej w Bochni i jak przyjdziemy tam, popatrzymy na to wszystko, to też to wszystko przypomina lata 80. Rozmawiając z działaczami sportowymi, wiemy, że bocheńska młodzież nie ma gdzie gdzie się uczyć, nie ma gdzie trenować. Dzieci osiągają w ramach szkolenia piłkarskiego wiek około 12-13 lat i ta nasza młodzież, te dzieci uciekają. Uciekają do tych miejsc, do tych ośrodków, które posiadają bazę sportową. My praktycznie rzecz biorąc takiej bazy sportowej nie posiadamy. Nie posiadamy boisk ze sztuczną nawierzchnią, tam gdzie by można było trenować. I dzisiaj na przykład zawodnicy BKS-u, czyli ci, którzy grają w czwartej lidze, 3 razy w tygodniu jeżdżą do sąsiednich miejscowości, na przykład do Gdowa i do innych miejscowości, płacą po kilkaset złotych za każdy trening, żeby można było podwyższać swoje kwalifikacje, żeby można było trenować. Nie ma gdzie trenować, więc te obiekty, które byśmy chcieli tutaj wznieść, te tereny, które są za moimi plecami, za naszymi plecami, chcielibyśmy przeznaczyć przede wszystkim pod obiekty sportowe, tak aby dzieci i młodzież mogła w tym miejscu trenować i podwyższać swoje kwalifikacje sportowe. Chcielibyśmy ten teren też przeznaczyć pod taką rekreację, również rekreację, zarówno rekreację dla dzieci, dla młodzieży, dla osób w średnim wieku, ale również dla seniorów. Chcielibyśmy, żeby było to takie miejsce, w którym seniorzy będą mogli przyjechać, wziąć udział w jakimś grillu, żeby mogli posiedzieć, posłuchać jakiejś muzyki, żeby mogli pospacerować w pięknych okolicznościach natury. Chcielibyśmy wreszcie, aby w tym miejscu powstał kompleks typowo rekreacyjny na okres lata, czyli zespół basenów i innych miejsc wypoczynku takiego wodnego, aby nasi mieszkańcy nie musieli jeździć do innych miejscowości sąsiednich Bochni, aby tam można było poplażować, a żeby można było skorzystać z atrakcji wodnych. Jest to, szanowni państwo, piękny teren, cudownie położony. Jeżeli będzie determinacja, a tą determinację jako Komitet Wyborczy Bochniacy dla Bochni i moja osoba jako kandydat tego komitetu na burmistrza, tą determinację mamy. Jeżeli Bochniacy, mieszkańcy Bochni nam zaufają, przystąpimy w najszybszym możliwym terminie do rozpoczęcia pełnej procedury projektowej, a następnie wykonawczej tego ośrodka. Chciałbym poprosić pana Filipa, który by też chciał kilka słów powiedzieć, naszego kolegi z naszego komitetu wyborczego. Bardzo proszę.
Dziękuję. Drodzy Państwo, część Was w naszym pięknym mieście już mnie zna. Dla tych, którzy jeszcze nie zdążyli mnie poznać, nazywam się Filip Tomala. Jestem najmłodszym członkiem naszego komitetu, który właśnie popiera naszego kandydata, pana Marka, na burmistrza naszego miasta. Jako burmistrz uważamy, że jest to najlepsza możliwa opcja, ale też przedstawiamy do tego pełny pakiet naszych możliwości, pełny pakiet zróżnicowanych pod względem charakteru, pod względem prowadzonych przez siebie działalności, zainteresowań radnych, kandydatów na radnych. Właściwie w
Ulotce.
naszej ulotce przedwyborczej prezentujemy w małym fragmencie to, że pragniemy na tym terenie działać. Co najważniejsze, jako najmłodszy z naszego ugrupowania mogę powiedzieć, że pragniemy tu działać dla moich rówieśników przede wszystkim, by nie musieli opuszczać naszego pięknego miasta i tak jak większość moich rówieśników z doświadczenia, to co robią, wyjeżdżają, nie wracają, tracimy mieszkańców, tracimy możliwość rozwoju. Pragniemy ich tu zatrzymać poprzez chociażby bogatą infrastrukturę i rozwój tego terenu. Oddaję głos przedmówcy.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chciałbym podkreślić, że ta część północna naszego miasta była i jest od wielu lat bardzo zaniedbana. To trzeba powiedzieć i to trzeba przyznać, bo to nie tylko kwestia tego ośrodka, który wygląda tak, jak wygląda, brak bazy sportowej w tym miejscu, brak bazy rekreacyjnej w tym miejscu. Chciałbym też zwrócić uwagę na koncepcję budowy nowej szkoły właśnie w północnej części miasta, naszego miasta. W najbliższych dniach ma być ogłoszony lub jest już ogłoszony przetarg na budowę tej szkoły, całego tego kompleksu. Widzimy, że ta część naszej Bochni zawsze jakoś była tak po macoszemu traktowana. Nie było szkoły, ludzie nieraz po kilka kilometrów musieli dowozić swoje dzieci do szkoły podstawowej numer 1, bo taka była tutaj rejonizacja. Jesteśmy jak najbardziej za tym, aby ta szkoła powstała w jak najszybszym tempie, aby przede wszystkim skrócić drogę dzieci do szkoły, żeby ta droga była bezpieczna, żeby ten obiekt był tak funkcjonalny, jak jest choćby szkoła numer 4, gdzie można podjechać samochodem, wysadzić bezpiecznie dzieci, gdzie są parkingi. Chcielibyśmy, aby ten obiekt był również obiektem z pełną infrastrukturą sportową, aby dzieci i młodzież mogły również tam uprawiać sport i rekreację. Szanowni Państwo, to co proponujemy w naszym programie wyborczym, to nie tylko te dwie inwestycje. Ja wcześniej już mówiłem o pełnej infrastrukturze drogowej, w zakresie również bezpieczeństwa. Mówimy też o, Szanowni Państwo, o budowie obiektów, na które już miasto pozyskało dotacje. Choćby tutaj przedszkole na osiedlu Niepodległości, kwestia zaprojektowania i wybudowania nowego przedszkola na osiedlu Jana. To kwestia skomunikowania tych wszystkich miejsc, właściwego skomunikowania w zakresie przede wszystkim bezpieczeństwa i ochrony tych uczestników ruchu, którzy są niechronieni. Szanowni Państwo, chcielibyśmy również, aby te wszystkie obiekty, które będą powstawać, były obiektami przeznaczonymi dla wszystkich, dla nas wszystkich. Mamy tutaj kolegów, którzy przyjechali z nami ze swoimi pupilami, z pieskami. Ja rozmawiam z mieszkańcami miasta. Oni chcieliby bardzo, aby były również takie wybiegi dla piesków, aby można było z tymi pieskami w jakiś sposób bezpieczny przyjechać, żeby mogły te psy pobiegać w bezpiecznym terenie. Również aby była uregulowana kwestia choćby wszelkiego typu odchodów, które powstają przy takich wyprowadzaniach takich piesków, bo jest to też problem, który jest sygnalizowany przez wielu mieszkańców. Chcielibyśmy też otworzyć się szeroko na naszą młodzież. Szanowni Państwo, te obiekty sportowe chcielibyśmy, aby powstawały przede wszystkim dla naszych dzieci i dla bocheńskiej młodzieży. Chcielibyśmy, aby te obiekty były u nas w Bochni, a nie żeby nasza bocheńska młodzież musiała wyjeżdżać poza granice naszego miasta. Choćby kwestia skateparku. No proszę zwrócić uwagę, że sąsiednie gminy jak Rzezawa, czy Dobrzeska, czy Brzesko, tam nasza młodzież wyjeżdża, czy do Krakowa, ponieważ w Bochni nie ma skateparku z prawdziwego zdarzenia. Więc te nowoczesne obiekty dostosowane do dzisiejszych potrzeb dzieci i młodzieży chcielibyśmy również wznosić. Może się uda tak, że tego typu obiekty zostaną również tutaj za moimi plecami zaprojektowane i wybudowane.